Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj taki trochę nietypowy odcinek, ale skoro zaprosiłam Was, abyście szli ze mną tą drogą przez ten 2022 rok, żeby pokazać Wam też, jakie czynności, kiedy należy wykonywać w ogrodzie, to też zapraszam Was i teraz. Jestem akurat na działce. Pogoda jest ładna, w dzień jest ciepło. W nocy jeszcze mocno zimno, dlatego nie robię oprysków na drzewa. 2 tygodnie temu zrobiłam miedziane, miałam teraz zrobić sylitem. Ale przy tych temperaturach to na razie na nic się zda. Przy takich niskich w nocy, więc poczekam. Więc wycinam to, czego nie wycięłam jesienią. Jesienią już sporo wycięłam bylin. Jak będziecie ze mną przez cały cykl, to sami zobaczycie, ile też jest jesienią. Ale też to, co zostawiłam sobie. Na przykład tutaj mamy marcinki wysokie. One były naprawdę wysokie, więc one zdobiły do późnej jesieni. Zimą mam nadzieję, że ich nasiona stanowiły jakiś pokarm dla ptaków. Więc teraz bawię się i w to wycinam. Wycinam też trawę ozdobną, bo akurat wiem, że te temperatury nic jej nie zrobią, więc mogę ją wyciąć. Pokażę Wam zaraz partię już po wycięciu wszystkiego. Natomiast o, pierwsze oznaki wiosny. Wierzba iwa. Warto ją mieć u siebie w ogrodzie. Po przekwitnięciu przycinać krótko, chyba że chcecie mieć do samej ziemi. Ale jak chcecie, żeby Wam się zagęszczała, to po przycięciu przycinać krótko. Więc o, macie moje, co będę dzisiaj jeszcze przycinać. Moje marcinki wysokie. Jedne, drugie. Tutaj z tyłu stoi specjalna odmiana rudbeki. To jest rudbekia naga. Ona też bardzo wysoka, ma piękne żółte kwiaty, więc będę przycinać. Rozchodniki będę wycinać. Zresztą wydaje mi się, że przy rozchodnikach już widać, że wychodzą nowe. Zaraz sprawdzimy. Jeżówka. No widać, że jednak nasiona gdzieś albo ptaszki wyskubały, albo wiatr rozwiał. Więc będę miała dużo jeżówki, sadzonek. Tutaj nie zrobiłam porządku. To jest kosaciec syberyjski. Kwiaty podobne do irysa, drobniejsze, kwitną szybciej niż irysy, więc będę wycinać. Tutaj miałam cudowne, to jest... Teraz zapomniałam, przypomnij mi się, to Wam powiem. O, a tutaj mamy rozchodniki i tak jak myślałam, rozchodniki już od dołu rozpoczynają kwitnienie, więc już im te głowy zetnę. Tu mam rozchodnika, tam mam rozchodnika. Nie jest to jeszcze czas na przycięcie lawendy, kochani. Trzeba poczekać, aż ustąpią mrozy. O, wiem, werbena patagońska. Ona ma takie fajne, fioletowe, drobne kwiatki. Piękna jest.
Pięknie, tutaj mam taki zagonik jej, tej werbeny. Ona bardzo ładnie kwitnie. Niestety nie jest trwała, żeby zrobić z nich bukiety do kwiatów. Tutaj mam kolejnego liliowca, którego widzicie, też nie zrobiłam porządku. Akurat to jest moje zaniedbanie. I tutaj też mam liliowce, ale akurat te liliowce, wiecie, one też nie są, nie przycięłam ich z uwagi na to, że one bardzo długo kwitły mi jesienią, więc zostały. Także jak widzicie, jest pracy. Jest fajnie przyjechać latem, podziwiać, ale pięknie. Ale żeby było te ale pięknie, to cały czas wymagana jest praca. To jest taka rabata bylinowa. To są same byliny, to mam same kwiaty, które w zasadzie z roku na rok powinny się rozrastać. Jedne się rozrastają według mojego pragnienia, inne mniej. Tutaj też muszę przyciąć, ślimaki miały używanie. To jest pozostałość, moi drodzy, po sasance. I sasanka niedługo, bo sasanki też są jedne z pierwszych kwitnących. Więc spora była. Nie przycinałam, ładne były zielone. No ale widzicie, szkodników nie brakuje. Gdzie on jest? Chcę go namierzyć dla Was. Nie wiem, czy mi się udaje. Gdzie jest ten szkodnik ślimakowy? Dobra, tak ciężko mi. Muszę z daleka zrobić. O, tu jest. To jest ślimak nagi. Nasz wróg. Tak, kochani. Jako ciekawostkę... O, ostrość, dobra. Jako ciekawostka Wam powiem, że tutaj są na przykład, jeżeli się czasami zastanawiacie, co to jest, to są liście, tak zwany obrazek włoski. Później liście zanikają, a jest taka pałka z pomarańczowymi jakby kuleczkami. No on u mnie tak jakoś trochę ciężko się przyjmuje, ale się przyjmuje. Był moment, że w ogóle nie wiedziałam, że go mam. Myślałam, że mi go ukradli. A tutaj też jest jeszcze, o, widać fajne sadzonki, szałwia muszkatołowa. Piękna szałwia, kwitnie na fioletowo, też tak delikatne kwiatki, za to obłędny zapach. O, to przy okazji Wam pokazałam, co jest tutaj w ogrodzie. Także ja wracam do wycinki. Później Wam pokażę moją wycinkę. O, widzę, że mój pies bardzo by chciał mi pomóc. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, ogrodniczo, w tych i tak trudnych czasach, ale jakoś musimy robić swoje. Pozdrawiam serdecznie. Część druga. Słuchajcie, i tak wycięłam tylko połowę tego, co planowałam, bo już muszę jechać z powrotem. Ale przy okazji bym wam chciała jeszcze coś powiedzieć. To jest mój warzywniak. I bo tutaj będę dawała taki komentarz jeszcze, że co teraz robić na początku marca, nawet specjalnie też przy tej pogodzie.
Możecie się spotkać, że ludzie już sieją. Jak macie pod osłonami, to możecie próbować. Ja mam folię, ale w folii nie sieję. Mam tylko tam pomidory. Natomiast nie spieszcie się, naprawdę. Dajcie tej ziemi trochę się nagrzać. Bo te nasiona, no, wczesne, bo wczesne, ale te przymrozki nocne to i tak spowolnią. Powiem wam, że posłuchałam rady kiedy 2 lata temu i wysiałam tak właśnie koniec lutego, początek marca i nic mi nie wzeszło. Musiałam siać jeszcze raz. Są osoby, którym schodzi, okej. Ale jak jesteście początkujący, to musicie naprawdę też jakby no ważyć to, co usłyszycie, bo w ogóle jak już się z czasem nauczycie ogrodnictwa, w ogrodzie to jest tak, że 10 osób wam powie co innego i każdy ma rację. Musicie się też nauczyć własnym sercem, własnymi obserwacjami, własnymi siłami. Nauczyć z czasem rozpoznawać, jak jest dobrze w waszym przypadku. Wszystko ma znaczenie. Wasze doświadczenie, czas, który możecie poświęcić w ogrodzie, nasiona, które kupujecie, ziemię, którą macie, szerokość geograficzna, w której mieszkacie, jakie jest nasłonecznienie, jakie jest nawodnienie. Słuchajcie, wszystko, wszystko ma znaczenie. Więc porady początkujących, owszem, musicie próbować, bo wiadomo, że próbować trzeba, natomiast z czasem też się nauczycie. Ja radzę, jeszcze się wstrzymajcie z sianiem warzyw do gruntu. Owszem, sałata, rzodkiewka, pod tunel, pod folię, pod okrycia można wysiewać. Natomiast resztę wstrzymajcie się jeszcze, naprawdę. Co do pomidorów, ja tutaj na dniach będę wstawiała odcinek Amore Pomidore na bazie zdjęć z zeszłego roku. Planuję wysiać bodajże 14 marca jest chyba najlepszy taki termin. 14-15 marzec jest najlepszy termin na siew owoców. Znaczy wszystkiego, co wydaje owoc. A że pomidor jest owocem, to to jest najlepszy okres. A tutaj ku mojej radości widać już czosnek, który wsadzałam jesienią. Czosnek zimowy wychodzi. Zobaczymy, jest to moje drugie podejście. Raz też już wsiałam czosnek jesienią i nie miałam zbytnio. Zobaczymy, co będzie. Tym razem glebę lepiej przygotowałam. Także na tym wyrównanym kawałku jest czosnek, a resztę będziemy równać i sadzić. To wszystko z relacji na dzisiaj. Życzę Wam dużo spokoju, dużo sił do pracy, mądrych wyborów ogrodniczych, mądrych działań ogrodniczych i do usłyszenia w następnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie. A, papa. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz. Gdybyście chcieli dalej obserwować moje zmagania w roku ogrodniczym 2022, podoba Wam się to, inspiruje Was w jakiś sposób, czerpiecie z tego jakąś wiedzę, to zapraszam Was, abyście subskrybowali mój kanał, abyście zostawili po sobie ślad, like, komentarz. Ja będę miała jakąś informację zwrotną, że oprócz tego, że mam wyświetleń tam w niektórych filmikach nawet setki, mimo tak krótkiego czasu obecności na YouTubie i w ogóle mojej początkowej tutaj z tym związanej w ogóle jakiejkolwiek działalności, no to nie wiem, czy Wam się to przydaje. Więc jeżeli możecie, to zostawcie jakiś ślad. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.